Ojciec aresztowany za zestrzelenie drona z nad jego podwórka. Wiemy, że wielu ojców potrafi dobrze dbać o swoje córki. Niektórzy robią to chyba nawet nieco przesadnie. Jednak jeśli jesteś ojcem, chyba zrozumiesz po części tego mieszkańca Kentucky i to, co zrobił. William Meredith powiedział, że jego dzieci i sąsiedzi przyszli do niego mówiąc, że dron lata nad wszystkimi podwórkami w sąsiedztwie. Szesnastoletnia córka mężczyzny opalała się w tym czasie obok basenu przy domu i ludzie podejrzewali, że dron jest tam w wiadomym celu. Pan Meredith powiedział, że nie może zrobić niczego, dopóki dron nie będzie znajdował się nad jego posiadłością. Nie musiał długo czekać i gdy maszyna znalazła się nad jego ogródkiem, szybko sprowadził ją na ziemię strzałem z shotguna. Operator drona nie był zbyt zadowolony, ale pan Meredith pokazał mu, że ma jeszcze pistolet i powiedział, że nie tylko dron może dzisiaj skończyć podziurawiony. Jednak używanie broni w miejscach zabudowanych jest nielegalne i Meredith długo nie czekał na oskarżenie. Właściciel drona twierdził, że trenował jedynie latanie przed wydarzeniem sportowym swojego syna. Całkiem przekonujący jest też zapis lotu drona, który nad ogródkiem mężczyzny spędził zaledwie trzydzieści sekund. Sąsiedzi chcieli zobaczyć zapis z kamery umieszczonej na dronie, ale w magiczny sposób karta pamięci zniknęła. Wydział Ruchu Powietrznego potwierdził, że drony nie mogą latać nad budynkami, ale nie potwierdził, że legalne jest ich zestrzeliwanie. Jak wam się wydaje, kto ma w tym konflikcie rację?